Cześć, siemanko, jestem Wikaku i dzisiaj są gołębie pocztowe nowe nabytki. Przywiozłem kilka sztuk do rozpłodu. 10 sztuk, tak, 10 sztuk przywiozłem do rozpłodu od tutaj znajomego. Więc zobaczymy. On gołębiami na co dzień nie, znaczy nie lotuje w żadnym oddziale, ale on ten wypuszcza i ten wywozi na dalekie odległości i te gołębie są sprawdzone, więc wybrałem i też niektóre znam te gołębie, więc wybrałem sobie, bo to miał dużo, ale 10 sztuk takich tych najlepszych sobie wybrałem. Tu siedzi jedna samiczka. Jest to w ogóle chyba jej ojciec jest Mulemansem był, po Mulemansie czerwonym, ale ona przyszła mu z Częstochowy, jak i ojciec, a do Częstochowy mamy z 200 km. Więc mówię, sprawdzone gołębie, jest tutaj kolejna. Dobra, jeszcze raz, bo tam ktoś do mnie dzwonił. Mówię, i kolejna ciemna. Z tych to nie wiem, jaki gołębi to jest, ale ją wywoził i mówi, że też ładnie mu przychodziła. Kilka samców, tu mam samicę jeszcze. O, jest tutaj ten. Siedzi stary samczyk z 17 roku. O, jego też wywoził. No wszystkie wywoził, no tam na te 200-300 km on tam wywoził. Nie lotował, bo nie miał czasu. No nie. A jego syn tam na kurierce jeździł, to tam mu brał i ten, i mu tam wywoził i mówię, przychodziły. Więc one do rozpłodu wszystkie idą, te gołębie. Więc w rozpłodzie będą sobie siedziały. Kury. I jeszcze tu są kilka na pewno, jeszcze tu kilka gołębi jest. Jest tu samiczka młoda. O, to nakrapiana. O, tam idzie. Tą wziąłem, przywiozłem, o. Przywiozłem, a tu jeszcze taką, tą ciemną groszkę. Zaraz, o. Tą na tej białej obrączce.
O, i przywiozłem jeszcze taką. A, tutaj z tym białym lotkiem, o, ją. O, z tą białym lotkiem. I ją wypuścił. Ją w ogóle jak trenował młode, to dawał, pierwszy trening dał na 10 km, przyszła, później syn tam jechał 100 km od domu i dał 5 młódków i kilka starych, to ona wróciła, dwa młódki mu wróciły, a te trzy do dzisiaj nie ma. Ale no z 10 km na taką przebitkę setkę to jest naprawdę... Gołąb musi też mieć w głowie, żeby tak przylecieć i mówię, i wziąłem, no nie. I tak to gołąbek właśnie jest. Już wybrałem i tak, przywiozłem tego ciemnego. Te dwa w ogóle przywiozłem, o. Ten ciemny nakrapiany. 21. I tego. To jest bodajże syn tego starego, co pokazywałem samczyka. O i tego. I jeszcze jest tutaj gołąbek na pewno. Tylko tak, nie wiem, czy to ten. Nie, to nie ten. A ten niebieski i to jest syn tej. Ten tu. O. Zaraz zrobię tak ładnie. Ten niebieski. To jest syn tej ciemnej, co pokazywałem. I ostatni gołąbek, ale ten gołąbek bodajże jest w gołębniku. O, a tak to się prezentują u mnie te gołąbki. Ogólnie dzisiaj mówię, no przywiozłem, no mówię, to pary zresztą są. Mniej więcej tutaj jest większość par. I ten gołąbek, o jest ten. O, tego gołąbka z 18 roku. O. Zaraz muszę samiczkę wziąć, bo mówię, te gołąbki wszystkie u niego były wywożone. U niego były wszystkie wywożone. Moja samiczka wpadła i jeszcze chcę jeden.
O. Wszystkie były u niego wywożone, więc nie ma tutaj, że niesprawdzone. Wszystkie są sprawdzone. I zobaczymy tylko, czy młode. Przywoziłem młode po niej. Ona jest stworzona z tym starym nakrapianym. Ona jest z tym stworzona, już pokazuję. To będzie parka. I miałem młode po nich. O, z tym. Miałem młode po nich, ale zawsze mi tam poodchodziły. Te młode od nich i ten. <laughs> I tak to właśnie jest. Bo tam tak krótko trzymałem też. Niepotrzebnie krótko trzymałem, no nie. A tak to mówię. No tak to gołąbki mówię. Siedzą sobie. Dziś miałem, dziś może. Nie wiem, właśnie się zastanawiam, czy puszczać się, czy nie. O. Będzie trzeba im te numery pozakładać. Swoje i... Jeszcze mówił, że jak coś będę, jak będę miał wolne miejsce, bo tam wszystkich nie wziąłem, to tam powiedział, żebym się odezwał, bo tam już ramki pozamawiałem do gołębnika, w ogóle pokażę wam, jak to już teraz wygląda. Tam mniej więcej posprzątałem. Nawet spoko już. Tylko mówię, tutaj ogarnąć to wszystko już później, jak porobię gołębniko. Tak to wszystko mniej więcej wygląda. O. I co no? I trzeba, no, mówię jeszcze, to wszystko będzie poprawiane. No nie. Wszystko będzie poprawiane, ten piach będzie, jeszcze muszę wywieźć, jak przyjadę, bo zaraz jadę. To jak przyjadę, to tego. Tutaj do ramki zamówiłem. Tu już tych róż nie będę zakładał, bo tam to może założę na te ruszta, na te ramki, ale tu już nie będę zakładał. Tu już jak będzie, tak będzie. Tu tylko mówię, tu założę. Tu będą sobie widynki siedziały na swoim.
Tu może jakąś dwie półeczki zrobię, bo są ten, to tam jakaś parka sobie tu będzie siedziała. I tak to wygląda. Zastanawiałem się, żeby oderwać stare te deski. O, oderwać te stare deski, a dać nowe. Bo to wszystko się rozrywa. A dać nowe. Mówię. I tu będzie tak. Na razie zamówiłem 10 ramek do tych na te. I tu 3, to tam 13. Tu będę beton wylewał na podłogę. I później pod beton będzie ruszt podłogowy. Więc też będzie fajnie. Tu nie wiem, właśnie zastanawiam się tutaj, czy jakąś półeczkę nie zrobić. O. Tutaj półeczkę jakąś zrobić, ale zobaczę. Tutaj na pewno będzie wszystko zakryte, ale tu blacha jakaś, kurde, się, nie, dobra, się zastanowi. Tu na pewno będzie, tu do tego zamówiłem. Więc tu będzie 13, tu będzie, tu może więcej właśnie się zmieści. Bo to będzie 80 długie, to tu wchodzą tak, raz, dwa, trzy, no, 15, zaraz. No, to z 15 może wejdzie, to półek 15, 30 gołębi w rozpłodzie, no, to nawet będzie dobrze. Bo ja to nie chcę 70 czy 80 tych gołębi w rozpłodzie, bo to ludzie to nawet po 100 mają i nic z tego nie ma. Lepiej mieć te 30 czy 20, ale takich porządniejszych. I co no. Te kurki muszę pozamykać, żeby mi przy gołębiach nie chodziły. No tak to wygląda. No, samiczki siedzą. Jak zdążę, bo ma pada dzisiaj, jak zdążę, to może je wypuszczę. Niech latają. No dobra, no. Na tyle to koniec. Subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, cześć.